Witajcie kochani na kanale Mela Modela w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam dla Was ulubieńców lutego i pokażę Wam ulubieńców moich lutego i zapraszam do oglądania. Pierwszym ulubieńcem, największym ulubieńcem na moim kanale jest miś, ale nie taki zwykły. Ma on 180 cm, jest przekochany, bardzo śliczny i po prostu uwielbiam go. I stał się moim ulubieńcem. Jest taki ciężki i taki wielki, że nie wierzę. Pokażę Wam tutaj zdjęcie, jak on tak naprawdę cały wygląda. Naprawdę jest <laughs> bardzo duży i naprawdę śliczny. Można się na nim położyć i przespać całą noc. Niestety nie mogę go tak za bardzo pokazać całego, no ale niestety jest zbyt wielki. Drugim ulubieńcem są to buty. Bardzo w ulubieńcach nie pokazuję butów, ale te buty są warte pokazania. Są to buty Superstary, ale nie te klasyczne, tylko te ze srebrnym. Superstary są bardzo znane pewnie Wam. Są różne rodzaje, ja się wzięłam z siostrą, mamy takie same. I zmieniłabym tych butów na inny kolor, ani na nic. Są po prostu śliczne i każdy, kto ma Superstary, wie, jaka to jest miłość. <laughs> To taka bluzka, t-shirt, taki t-shirt. On jest niby taki bardzo zwykły, ma takie trzy naszywki, trzy zdjęcia. Tutaj to jest kieszonka taka, a te są takie naszywki. Tutaj jakąś dziewczynkę mamy, a tutaj samochód i jakiś pałac, czy to co to jest. Bluzeczka w paski, jest ona z firmy Zary. Z Zary jest. I naprawdę bluzeczkę mam i po prostu jak ją dostałam i ją sobie kupiłam, to nosiłam ją przez jakiś tydzień, znaczy nie to, że codziennie, ale ją nosiłam i mam nawet zdjęcie profilowe na Asku i po prostu bluzka, zwykły t-shirt, jest to z tej nowej kolekcji i myślę, że w Zarze ją jeszcze dostaniecie. Skarpetki. Znaczy nie to są to takie zwykłe skarpetki, tylko są to takie zimowe skarpetki. Nie pokazałam ich w ulubieńcach grudnia, bo ich jeszcze nie miałam. Dostałam je od mojej rodzinki. Serdecznie Was pozdrawiam. I naprawdę skarpetki są świetne, antypoślizgowe, tak miłe w dotyku, tak cudowne. No, sama słodycz, wszystko piękne naszywki i piękne skarpetki. Rzeczą jest to rzecz, którą pokazywałam w holu zakupowym z Warszawy. Jest to balsam do ust, pomadka z miętą, mentolowa, z Bath and Body Works. Taka, to jest ta, co nie daje koloru.
Zakochałam się w tej pomadce. Używam ją do szkoły i nie dość, że daje nawilżenie, to nie daje nic na ustach. Daje tylko taki brokat delikatny i naprawdę serdecznie Wam polecam w Bath & Body Works. Cały czas można ją dostać, tak mi się wydaje. I nic dodać, nic ująć do tej pomadki, bo po prostu mogę ją porównać nawet do iOS-a <laughs> miętowego. Następną rzeczą jest to rzecz nietypowa. Ta osoba wie, o czym mówię. A mianowicie to nie jest zwykłe Lego. A mianowicie jest to taki kuferek z Lego Friends na biżuterię. Tutaj Wam wstawię zdjęcie, jak on wygląda w praktyce. Jest on śliczny. Osoba wręczyła mi go i się zachwyciłam nim. Jest śliczny. Ujeju, moja miłość. Naprawdę godne polecenia. Myślę, że znajdziecie tą rzecz, ten kuferek w sklepie Lego lub gdzie? Lub w jakichś sklepach, gdzie jest dużo klocków lub też klocków Lego. Jedną rzeczą jest to książka. U mnie prawie w każdych ulubieńcach pojawia się książka, ale jestem miłośniczką czytania książek. Nie to, że jestem jakimś mulem książkowym. Lubię czytać książki, pogłębiać się w wiedzę, ale też pogłębiać się w słownictwo. I jest to książka, która nie jest ani lekturą, jest to książka Moja najlepsza przyjaciółka i inni wrogowie. Tutaj pozwolę sobie przeczytać kilka zdań, które napisał autor. Jessica i Natalie przyjaźnią się od pierwszych dni w szkole. Połączyło je wszystko, a zwłaszcza poczucie humoru, które zapewniło im fantastyczną zabawę. Nikt i nic nie zdołał tego zmienić, a już na pewno nie ta nowa, Amelia. Pięknie. Sęk w tym, że jej osobowość wszystko zmienia. Amelia jest snobką i w jej towarzystwie Natalie traktuje Jessikę jak powietrze, ale Jessica ma plan. I to, no, Amelia jest snobką. Pięknie. Pięknie, piękna książka. Ja nawet jak ją kupowałam, to nie wiedziałam o tym. I tak, książka jest świetna. Mogę Wam ją polecić. Nie jest to książka tylko dla nastolatek, jest to właśnie książka taka dziecinna trochę. Jest bardzo dużo rozdziałów, ja chyba jestem na 12 i naprawdę nie chcę Wam zdradzać, co się zdarzy na końcu, bo może przeczytacie ją. To napój. Napój, który nie byłam na początku do niego przekonana, ale w końcu się przekonałam. Jest dużo marek, które wyprowadza ten napój na rynek, ale tą firmę Aloe Vera King, Aloe Vera Drink. Naturalny, oryginalny Aloe Vera King i tą firmę Wam najbardziej polecam. Są tutaj takie żelki, jest to chyba pulpa aloesowa.
Nie wiem, jak to się dokładnie mówi. I mimo tego, że ładnie pachnie, smakuje świetnie, nie dla każdego pewnie, ale mi bardzo przypadł do gustu. Najlepszy jest dla mnie zimny, ponieważ te kawałki aloesu, pulpy aloesowej robią się takie żelkowate. Kolejną kategorią jest to muzyka i tutaj mam dla Was do polecenia Wam jedną piosenkę, a mianowicie jest to piosenka Sylwii Grzeszczak, Kiedy tylko spojrzę. Piosenka po prostu świetna. Po prostu się w niej zakochałam. Jest wiele piosenek Justina, Seleny, po prostu wszystkich. Wszystkie są po prostu cudowne, ale polska wykonawczyni, która rzeczą jest to z Yankee Candle wosk, taki niebieski Garden Sweet Pea. Zapach jest taki wiosenny, taki kwaśny delikatnie. No i jestem tak słaba w opisywaniu zapachów, że pół, bam, pim, zero. Po prostu jest to taki kwiatowy zapach. No jeju, ojeju, taki śliczny zapach. Nie da się go opisać. Po prostu oni tak robią te zapachy, że się ich nie da opisać. Zapach nie do opisania, śliczny, piękny, koniec. Było na tyle z ulubieńców miesiąca. Myślę, że filmik Wam się spodobał. Piszcie w komentarzach, jakie Wy macie ulubieńców, co jest godne polecenia, co może nie, czy Wam się filmik spodobał. Jeżeli tak, dajcie kciuka w górę, skomentujcie i subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Serdecznie zapraszam na mojego Snapchata, na którym pojawia się bardzo dużo materiału, bardzo dużo rzeczy i bardzo dużo wiadomości. Serdecznie zapraszam, MelaModela25, wszystko razem. I serdecznie dziękuję za oglądanie, że byliście ze mną. Do zobaczenia, kochani. Pa, pa!